Ferrari z nami, jak się podobało dzisiaj na konferencji? Głośno było, słyszałem.
No coś tam pokrzyczałem, a ja jestem jeszcze lekko przeziębiony, więc musisz uważać, żebym cię nie zaraził. <laughs> Nie, ale jestem naprawdę i jak tam jeszcze troszeczkę podniosłem głos, bo ogólnie tam ja chciałem, żeby też mój oponent słyszał, bo jak on coś mówił, to ja tak słyszałem 3 po 3, wiesz, bardzo tam cicho było i obok mnie siedział miły pan i co chwilę jak Smolasty coś mówił, to on już tak chyba w takim minimalnym akcie rozpaczy mówi do mnie, kurwa stary, nic nie słychać, nie? I tak jakby chciał usłyszeć potwierdzenie, nie? Wiesz, no bo nie mógł się odnosić do słów Smolastego i ja miałem to samo, dlatego też podniosłem volume.
Jakiś czas temu Mirek Okniński, który jest tutaj dzisiaj, widziałem go, mignął mi, mówił, że no byłeś chyba na dwóch czy trzech treningach, o ile dobrze pamiętam, i to prawda?
No tak, nie trenowałem tej walki, zrobiłem tam ponad 10 treningów, nie wiem, czy do 20 doszło, ciężko jest mi stwierdzić. Możliwe, że doszło. No, tak to wyglądało, miałem ciężką operację ręki. Oczywiście dla chcącego nic trudnego, ale stary, ja za miesiąc lecę na Mistrzostwa Świata do Las Vegas, grać w pokera na main event. Wpisowe to 10 tysięcy dolarów, przeliczenie na Polskę teraz jest dolar 3,95, to jest 40 tysięcy złotych, wiesz, no dla mnie to jest tylko formalność, taki Filipek. Później oczywiście zamierzam się starać i trenować tak jak trenowałem na przykład do poprzedniej walki, bo tam byłem super przygotowany, ale wiem, że pokonam tego Filipka i to bez jakichś tam kurwa gdybania, wiem, że stać mnie na to, jestem nastawiony bardzo bojowo psychicznie, bardzo, bardzo stary. Jakby tutaj ktoś kurwa szukał guza, chuj mnie obchodzi, kto to jest, walę kurwa na pizdę każdego od razu.
No pamiętam ważenie przed High League jeszcze dzisiaj, grubo było wtedy. Natomiast ta walka z Filipkiem, ona ci jest potrzebna w ogóle? Jak ty do tego podchodzisz?
Czy jest mi potrzebna? Czy jest mi potrzebna? No może jest trochę potrzebna, ale nie jest niezbędna. O. Tak mi się wydaje, ale no co no, stary, ja bym nie musiał wychodzić. Ja miałem kontuzję, dzięki którym mógłbym przedstawić tutaj dokumenty lekarskie włodarzom i oni by odwołali tą walkę, ale ja wiem, że sobie poradzę, więc nie widzę żadnych przeciwwskazań. Ja lubię się bić, zacznijmy od tego. I to nie będzie tak, że ja wejdę zestresowany do oktagonu, <laughs> muszę kurwa go zabić. Stary, ja wejdę się tam zajebiście bawić, nie? Niezależnie od tego, co się będzie działo. To jest też 9 minut, on nie jest w stanie mnie skończyć, więc co by się nie działo, ja się tam będę zajebiście bawił, stary. On wejdzie na mój grunt, ja będę kurwa, wiem, że będę zadowolony i przepraszam, że cię tam drapnąłem i ja czuję mega tą atmosferę, nie wiem, czy ty to tutaj czujesz, albo może ja, bo występowałem w konferencji, czuję tą adrenalinę, piękne, wspaniałe uczucie, które mnie nakręca, nie chcę umrzeć, kurwa, w łóżku jak starzec. Nie chcę umrzeć jako starzec w łóżku, stary, ja chcę zdobywać, kurwa, świat, mam niezłomną wiarę w samego siebie i tu nie chodzi o bójkę ogólnie, o całokształt, mam ogromne plany na przyszłość i wiem, że część na pewno z tych planów zrealizuję i że wszystko jest możliwe.
A co byś zrobił, gdybyś tę walkę przegrał w sobotę?
Co bym zrobił?
Co bym zrobił, jakbym walkę przegrał? Poleciałbym do Las Vegas, kurwa, rozpierdolić na Mistrzostwach Świata w pokera, no. Słuchaj, teoretycznie wszystko jest możliwe, ale nie biorę tej opcji pod uwagę, więc nie chcę nawet gdybać, co by było gdyby.
Czymś cię Filipek myślisz, że będzie w stanie właśnie zaskoczyć, bo mówisz, że on w żaden sposób cię nie skończy.
Czym on mnie może zaskoczyć? Nie, niczym nie jest w stanie zaskoczyć, kurwa, odbiorę mu honor w oktagonie.
Już się chyba nie możesz tej walki doczekać, co? Bo taki jesteś mocno nabuzowany.
Nie, jest super, jest super, niech to chwila trwa jeszcze, bo mam ochotę się nią nasycić, zanim go ukrzyżuję.
Jak właśnie twoja dłoń?
Dobrze.
Możesz ją bić tak na 100%?
Wiesz, ta dłoń nie była używana kupę czasu, więc na pewno nie lata to tak jakbym, kurwa, 3-4 miesiące czy ileś tam miesięcy napierdalał nią ile wlezie. <laughs> Ale jest na tyle dobrze, że mogę bez stresu się bić.
Co z Batmanem? Z człowiekiem, z którym biłeś się na ważeniu przed High League. On jakoś wiem, że no chyba był na MMA VIP, tak? Szuka,
Wykładziną, tak?
o którą się poślizgnął.
Tak. A, z wykładzinką, no co z nim? Zadeklarował się, że może się bić ze mną nawet na gołe pięści. Minutę później się pobiliśmy, on już atencję ode mnie dostał, teraz walczy na gali MMA VIP. Może mi podziękować, że jakąś tam drogę do kariery mu otworzyłem. Pozdrawiam cię serdecznie, Eryk. Jak mnie przeprosisz, to ci wybaczę. Pozdrawiam serdecznie. Samych sukcesów, mistrzu.
A Fame było nim zainteresowane? Czy tam była taka narracja, że nie będą brali zawodników, którzy atakują innych zawodników, żeby utorować sobie tej drogę?
Wtedy nie ukrywam, że wkroczylibyśmy na taki grząski grunt, wiesz, bo wtedy po prostu bylibyśmy atakowani przez innych ludzi na mieście. Jak ktoś by to sfilmował, to od razu mógłby, o, najebałem, kurwa, tam nie wiem, podam taki przykład, o, najebałem Szeliego z Fame MMA, dajcie mi walkę, kurwa, rozjebie bestię, rozjebie popka, ja to jestem kozak, wiesz. No tutaj Fame bardzo ładnie się zachowało, stanęło za mną, stanęło też za innymi zawodnikami, powiedziało, że jeśli ktoś coś takiego zrobi, to na zawsze zamykają się wrota do piekieł. <laughs>
Co z tym człowiekiem, z którym pobiłeś się w klubie i tam była ta afera z łańcuchem? Bo też chyba jakaś tam wasza walka gdzieś na horyzoncie była.
Chuj mu w ryj, niech się udławi tą kasą za łańcuch, który przetopił w Lombardzie i pozdrawiam serdecznie.
Przed chwilą przeszedł Marcin Wrzosek, zakontraktowany właśnie przez Fame. Może z takimi zawodnikami byś chciał się mierzyć?
Nie, no trzeba mierzyć swoją siłę na zamiary. Filipka jestem w stanie sprzątnąć bez treningu, ale nie, tutaj nie świrujmy, że do mistrzów KSW czy do ludzi, którzy bili się w UFC będę startował, tym bardziej, że jestem fanem Marcina i chyba jemu będę kibicował w tej walce. Pomimo, że w Kasjo Norman byłem za Kasjuszem, teraz będę za Wrzoskiem, bo po prostu bardzo lubię i cenię sobie go.
Te ich awantury tutaj były potrzebne, to nie podanie sobie ręki, bo oni się znali przecież, stali razem w jednym narożniku.
Widziałem, zauważyłem w pewnym momencie, że stoją i się spytałem, o, oni walczą? I dowiedziałem się, że tak. Nie podali sobie ręki.
A kto komu nie podał?
Kasjusz nie podał Marcinowi, który tę dłoń wyciągnął.
Tak myślałem, to jest jego stylu, ale w sumie ten Wrzosek też go tam pierwszy zaczepił, ale wydaje mi się, że zaczepił go żartobliwie, ale miał prawo też Kasjo nie odebrać tego jako żart, mogło go to nie zaśmieszyć. No nie wiem, to jest kurwa też jest ich sprawa, nie wpierdalam się w czyjeś konflikty. No ale nie wiem, kurwa, no nie podał, to nie podał, no nie chcę się z kimś funflować, to nie, nic na siłę, nie?
Fame zatrudnia teraz takich zawodników jak właśnie Marcin Wrzosek, jest Norman Parke, Borys Mańkowski. Taka tendencja się utrzyma twoim zdaniem? Czyli takie organizacje freakowe wchłoną te inne, czysto sportowe?
Myślę, że tak. Myślę, że to jest bardzo dobry ruch ze względu na to, że jak kibic na przykład nie ma ochoty oglądać na ludzi, którzy nie prezentują najwyższego poziomu sportowego i on woli sobie obejrzeć, załóżmy UFC, a tutaj teraz ma wszystko. Show, freaków sportowych i jeśli ktoś jest właśnie takim zagorzałym fanem MMA, ma też taką wisienkę na torcie w postaci sportowego pojedynku, więc każdy znajdzie coś dla siebie, nie?
Powiedz, bo tak myślę o tym pokerze, ile trenujesz dziennie albo grasz, może tak?
Dużo i mam... Chciałbym zostać jednym z najlepszych pokerzystów na świecie i głęboko wierzę w to, że tak się stanie. I oczywiście, wiesz, ludzie będą z tego kpić, ale spokojnie, czas pokaże, który z nas ma rację.
No dobra, powiedz mi, niektórzy może też się uśmiechną, ale gdzie są większe emocje, w pokerze czy w sportach walki?
Powiem ci, że są to bardzo porównywalne. Szczególnie wydaje mi się, że dla starszych ludzi nie ma innego sposobu niż taki poker, żeby wyrzucać z siebie adrenalinę. Wyobraź sobie, że mamy na przykład po 100 tysięcy dolarów na stole, ty wrzuciłeś 40 tysięcy dolarów, bo masz fajną rękę, powiedzmy parę asów, a ja cię blefuję za resztę i ty masz kurwa decyzję, mam czy nie, chuj no stary, wiesz, to jest, porównałbym to. Bardzo podobne uczucie, ale no ale wiadomo, bić się nie można codziennie, bo zdrowie ma się jedno, a w pokera można grać codziennie, oczywiście można też tracić, ale przy odpowiednich umiejętnościach można zarabiać niebotyczne sumy pieniędzy.
Jaką możesz wygrać tam w Stanach?
Myślę, że na pewno ponad 10 milionów dolarów będzie za pierwsze miejsce.
Tak?
<laughs> No i za stół finałowy, za pierwszą dziewiątkę, za każde będzie ponad milion, za drugie będzie około tam chyba 8 milionów dolarów. Być może będzie dużo więcej, zobaczymy. Mówię o tych mistrzostwach, które odbyły się 2 lata temu, ponieważ ostatnie ze względu na COVID musiały zostać odwołane.
I wystartować może każdy, kto wpłaci wpisowe, tak?
Jasne, że tak.
Ciekawe, no dobra, życzę powodzenia i tego pierwszego miejsca.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia, mordki. I wpadajcie do mnie na Twitcha, streamuję codziennie. Amadeusz Ferrari na Twitchu. Pęk.